Siemaneczko wszystkim, z tej strony Palionówko i dzisiaj jesteśmy na naszym mieście Palionówkowice, jak widzicie tutaj pięknie, ładnie.
No to bym mamę
Będziemy budować naszą, słuchajcie, tutaj bibliotekę.
Zosia się bawi tutaj.
Będzie bardzo duża, na pewno będzie w niej bardzo dużo książek. I czekajcie, bo jeszcze wezmę skrzynkę. Bo słuchajcie, na nasze karty biblioteczne oczywiście ja jako pierwsza założę, hehe. Dobra, czyli oczywiście budujemy tutaj, zaczynamy od drewnianej ściany.
Jak pojedzie, tak pojeździ. Przecież
<coughs> Sorry. Trochę chora jestem niestety, kaszel mam oczywiście, ale wam to pewnie nie będzie przeszkadzało. A więc no.
Od razu Zośkę zabierze ta.
Pik, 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 pik.
Rafał, dzwoniłeś tam do tego serwisu? No to ja tam nie będę pchała.
Ale Wita, wy co? Wy najpierw odsuń tę zmywarkę, wyjmij ta przedłużacz, może przedłużacz jest mokry. Może tam gdzieś woda się dostaje. Bo tam chyba przecież ona jest na przedłużaczu i ten przedłużacz
Tak.
Pik, pik.
jest chyba z tyłu tam.
Aha.
I może on jest mokry.
Może zalało go.
Może zacznij tam od tego.
No to siedzi.
Dobra, zacznijmy tutaj od podłogi, bo podłoga jest też ważna.
Ja nie siedzi. Ja tam z jednego miejsca do drugiego.
Ja jemu też już to gadałam.
No tak, bo się jak weźmie się serwis inaczej, to jeszcze karę dopierdzielą.
Pik, pik, pik. Pik, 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 pik.
SG powie, że jest nie tego.
Pik, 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 pik.
Bardzo możliwe, że jest.
A ty coś tam Grzesiek kupował filcotem, coś ale coś tam mówił.
Nie, nie, jeszcze suchej karmy to mama sobie tego.
Ejcie, ta biblioteka na pewno będzie super wyglądać.
Nie tego. Nie, przecież ja próbuję tu coś zrobić, tu coś ogarnąć, ja nie mam siebie, że tak zajmować.
Ze względu na to, że sufit, to znaczy no wiecie, no dach i podłoga będą z tego samego budulca.
A przecież siedzi potarniaka, brudu w domu coraz większy.
A lecimy z dwoma blokami, a co tam? Pik, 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 pik. O, ty pszczółka lata. <coughs> Pszczółka leci nie kieruje się tam w stronę ula. Przecież tu mają ul te pszczółki. Czemu ona się tu nie kieruje, jakby, wiecie, to... Miodek! A nie, jednak nie. To jest jakiś upuszczony ul pewnie. Pik. Jesteśmy. <coughs> Teraz, słuchajcie, widzowie, nie zajmujemy się pszczółkami, tylko oczywiście tutaj rozwalamy trawę, bo po co nam tu trawa? No, dobra, pik, pik, pik. Teraz lecimy z trzema blokami.
Dzisiaj miały Magda z Kingą jechać do
I potem jeszcze nam zostaną tak o dwa bloki.
Ja to z nimi się Lepiej jak z rodziną.
Mamy tutaj, słuchajcie, nasionka jakieś nam wypadły, więc może sobie je weźmiemy do eku. To, słuchajcie, do nasiona pszenicy, nie? Dobra, pyk, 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 pyk. Kurde, katar. Dobra, pyk, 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 pyk. Jak ja robię tutaj rytmy. Rytmy. O, kto dotrwał do tego momentu, napisze w komentarzu rytmy. To przypnę wam serduszko. No, słuchajcie. Teraz taka kampania będzie. Jakby reklamował. Co ja gadam? Kampania? Kampania, co ja gadam? Słuchajcie, no ja już jestem walnięta trochę. I no. Tak przenośnie walnięta. Bierzemy pochodnie, bo na pewno musimy czymś tą naszą biblioteczkę oświetlić. Pik, pik. Pik, pik. Pik, pik. Oj. Dobra.
To byłam, pani będzie chciała, to ogólnie tobie przywiozę, może Monika by przyjadą, a może on nawet
Okej, sorry za taką chwilę ciszy, ale po prostu jak ja się skupiam już do budowaniu, to na gadaniu się nie skupiam czasami. I tak właśnie jest, słuchajcie. Oj. Dobra. Ostatnio, kurde, mi się zrobił pewniejszy głos, zauważyłam. W sensie niż na takich moich filmikach innych, bo tam macie niepewny głos, oczywiście trochę. Ale teraz oczywiście jest pewnie. Pięknie, ładnie, co nie? Pik, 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 pik. Pięknie. I tutaj tak całą ścianę, tylko że tutaj musimy mieć miejsce na taką ladę z pulpitem. Na dwie kratki, żeby tutaj dużo miejsca było. I oczywiście na skrzynkę na kartę biblioteczną. I tutaj przed tym będzie pulpit. No dopiero przed odcinkiem jeden, kurde, deszcz wyłączyłam, teraz drugi muszę wyłączać. Pięknie. Dobra.
Papa, skarbuś, papa.
Dobra. Kto nie lubi deszczu w Minecrafcie, piszcie w komentarzu. Bo chyba nikt nie lubi deszczu w Minecrafcie, bo on strasznie przeszkadza po prostu w budowaniu. To jest bardzo... No nie fajne, jak coś tam przeszkadza. Co nie? Na przykład taka brzydka pogoda. Pik, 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 pik.
Dziadek teraz jedzie na rynek.
Tutaj, słuchajcie, są drzwi i będziemy robić o tak. Pik, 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 pik. A i tak zamierzałam tutaj dać biblioteczki. I słuchajcie, nasza tutaj biblioteka o tak gotowa, tylko że jeszcze nie ma dachu, więc zabieram się za daszek.
Ten dach będzie oczywiście drewniany, jak cała biblioteka. Po prostu. Nie wiem czemu, ale ja teraz mam jakąś świra na punkcie drewna w Minecrafcie. Wy też się takiego jakoś macie? Wszystko chcę zbudować z drewna. Tylko że na sklep to jest z betonu gdzieś tu, o. Tam go widać, tutaj jest scena, na której ostatnio był koncert, jak grałam w Minecrafta i mi się nudziło. Jeśli chcecie zobaczyć koncert, to piszcie, mogę wrzucić filmik z koncertu. Co ja? <laughs> Ja to nagrywałam dla Mekisa. Dla Mekisa nagrywałam, słuchajcie, koncercik. Tutaj mogę zrobić tak. Pik, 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 pik. Pik, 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 pik. Pik, pik. Pik, pik. No i jest tutaj tak w miarę. Dobrze, ja myślałam, że już spadnę z tego dachu, bo ja chciałam wejść na dach, żeby mi się lepiej budowało, słuchajcie. I no. Zobaczymy, czy będzie ciemno, bo ogólnie nie chcę zobaczyć. Trochę powiedzmy, że będzie. Ale i tak mamy pochodnie, więc to oświetlimy. I jak zobaczycie moje potem EQ, to... No dobra. Czyli wyrzucamy już wszystkie rzeczy, które nie są nam potrzebne. Czyli jeszcze pochodnie i już będzie gites majonez. <laughs> Gites majonez. Tutaj, o ja pierdzielę, jak ciemno. Dobra. Pyk. Pyk. Jak tu książki oświetlić. Dobra. Książki się nie spalą, na pewno. Pięknie. No i mamy naszą, słuchajcie, bibliotekę. A ja się z wami już żegnam. Pa, pa!